Zastanawiam się, co myśli tu każdy trener, przyjeżdżając do Sparty Katowice i analizując skład, bo momentami to jest taki skład, jakbyśmy analizowali zespół, myślę, że ze szczebla centralnego.
No dokładnie tak to wygląda, bo zespół Sparty jest głównym faworytem do awansu do trzeciej ligi, nie ma co tutaj ukrywać. Nazwiska bardzo mocne, ale przede wszystkim gra, organizacja i struktura tej drużyny jest na odpowiednim poziomie i tutaj musimy się przeciwstawić tym, co mamy najlepsze i tak też dzisiaj tutaj przyjechaliśmy i powalczymy o to, by Ruch Radzionków zdobył tutaj punkty.
Sparta ten początek ma ciężki, ale punktuje. Ciężki pewnie dlatego, że to były trzy wyjazdy, trzy na naturalnej trawie. No i teraz pytanie, czy jak analizowałeś trzy mecze przeciwnika, to tak naprawdę da się z tego wyciągnąć wnioski, skoro oni pewnie tutaj na swojej sztucznej nawierzchni zaprezentują nieco inną piłkę.
Granie na sztucznym boisku, a na naturalnym to jest całkiem inna dyscyplina sportu, ale poruszanie się i model gry Sparty Katowice zostaje ten sam. Wiadomo, tutaj piłka nie będzie skakać, nie będzie oskakiwać, będzie można też pograć krótko i tego się dzisiaj spodziewamy po zespole Sparty. Mamy dużo informacji o Sparcie. Sam byłem w czwartek na meczu, gdzie grali z Dramą i czas na to pozwolił, bo my graliśmy w środę, więc myślę, że będziemy odpowiednio przygotowani, żeby sprawić tutaj niespodziankę, bo za taką można uznać, jeżeli Ruch Radzionków zdobędzie tutaj punkty.
Dwa razy w zeszłym sezonie zagraliśmy ze Spartą i dwa razy to były mecze, w których nie było widać, że jeden z zespołów jest napakowany jak kabano z gwiazdami, a drugi jest po prostu długo i sukcesywnie budowany w szatni. Ruch ma sposób również na dziś?
To tylko pokazuje, że Ruch Radzionków rośnie i tutaj ocenianie Ruchu Radzionków przez pryzmat samych tylko wyników boiskowych to nie, bo tutaj trzeba też pochwalić tych chłopaków, jak oni rosną, jak młodzież ciągnie starszyznę jeszcze w górę, a starszyzna ciągnie młodych i każdy chce w Ruchu Radzionków grać, szanować sobie te miejsce i to pokazuje, że jesteśmy w stanie nawiązać walkę z każdym przeciwnikiem w tej lidze i też to dzisiaj chłopakom starałem się w szatni przekazać, że Ruch Radzionków jest mocnym zespołem i oni sami muszą w to wierzyć, uwierzyć, bo mam czasem wrażenie, że ludzie z zewnątrz piłki bardziej wierzą w ten Ruch Radzionków niż my sami w szatni i tutaj musimy tą zmianę mentalną przejść i mam nadzieję, że do tej zmiany mentalnej będzie potrzebny dobry wynik tutaj w Katowicach z tak mocnym rywalem.
Pod kątem mentalu trzeba było gasić złość po ostatnim meczu z Rozwojem, gdzie no, To był wynik absolutnie w drugą stronę, porównując go do samego przebiegu gry, czy raczej właśnie na tej złości da się zbudować teraz chęć rewanżu?
Raczej trzeba było gasić, bo po meczu emocje były w szatni bardzo duże, sami chłopaki czuli, że straciliśmy punkty na własne życzenie i to najbardziej boli. Ale gdzieś już od piątkowej analizy zamknęliśmy mecz rozwoju i skupialiśmy się tylko i wyłącznie na Sparcie, bo taka jest piłka, kurczę, jeżeli ktoś by wiedział, że Ruch Radzionków to przyjedzie i wygra 5-0, no to by nie przyszedł na ten mecz, <laughs> więc tutaj nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, trzeba punkty łapać w następnych meczach i ruszyliśmy w tych trzech meczach, uważam, dobrze, miałem 6 punktów, bardzo boli ta strata z rozwojem, ale piłkarsko wyglądaliśmy nieźle i mam nadzieję, że tutaj dzisiaj na tym ciężkim terenie to potwierdzimy i będziemy gonić tą czołówkę, bo taki jest nasz cel, ale też potrzebujemy spokoju, czasu i bez zbędnej presji i dalej pracować.
To w zasadzie mała tradycja, no jak jesteśmy tutaj, gramy ze Spartą, to Bartek Kucharski przypomina to, jak się czuł w Radzionkowie, poczułeś się świetnie.
No jak w domu można powiedzieć, co nie, gdzieś tam sympatia kibiców została zachowana. Bardzo mnie szanowali, ja ich również bardzo szanowałem, bo gdzieś można było się poczuć jak w rodzinie i to było bardzo fajne.
Tylko że co się widzimy, to ta Sparta mocniejsza i można sobie pomyśleć, no kogo tu jeszcze da się ściągnąć, żeby ten zespół nie przerastał ligi, przynajmniej nazwiskami, o jedną czy tam, a nawet o dwie.
Jeżeli chodzi o ligę, no liga po tych pierwszych trzech kolejkach na pewno można powiedzieć, że jest trudna. Jest bardzo trudna, chyba najmocniejsza liga czwarta, w jakiej kiedykolwiek grałem. Transfery dobre, solidne, ale chłodna głowa jest z nami, bo wiemy, jak jest trudna ta liga i że trzeba jeść małą łyżką powoli, żeby się nie zakrztusić i robić swoje.
No i jecie małą łyżką, bo tak patrzę, fakt, że graliście tylko wyjazdy, ale to były strasznie ciężkie wyjazdy, bo ten wynik to z reguły punktowany pod sam koniec meczów, to dobrze świadczy o was, o tym, że radzicie sobie też na tej naturalnej trawie, ale jednak właśnie to, co mówisz, że łatwo nie jest.
Na pewno jesteśmy dobrze przygotowani motorycznie, co pozwala nam właśnie w tych końcówkach gdzieś te mecze zamykać. Tak jak mówiłem, te trzy kolejki, bardzo ciężkie mecze, bardzo ciężcy przeciwnicy, ale tak jak też wspominałem, ta liga jest tak mocna, że nie będzie tutaj łatwych meczów.
To stawiam, że w zeszłym sezonie jedne z cięższych meczów to były te z Ruchem Radzionków. Na wyjeździe porażka, wiadomo, że tam były no, kapitalne do oglądania okoliczności, tu w rewanżu odrabiane straty, ale mam wrażenie, że ten Ruch tak trochę z drugiego rzędu, ale ciągle każdemu nawet z góry psuje krwi.
Powiem tak, Ruch Radzionków od zawsze to była jedna wielka rodzina. Ta szatnia, co by się nie działo, jest zawsze razem. Myślę, że to pozwala przede wszystkim gdzieś temu zespołowi robić wyniki i przez to ciężko się gra z tym zespołem.
To czemu zawsze omijasz ten Radzionków, jak kluby zmieniasz?
Ja umiam, nikt nie pyta o mnie, dlatego też gdzieś to tak wygląda, nie?
Do Dawida dzwonili zamiast do ciebie, tak? To...
Pomyliłem się numery.
<laughs> Dobra. Powodzenia dzisiaj. Jacku, czy oglądałeś wczoraj mecz Jastrzębia z Polonią Bytom?
No oczywiście, że tak. No, gra nasz były zawodnik, także powiem tak, jeżeli w poprzednim sezonie widziałem jeden mecz w Jastrzębia, konkretnie 15 minut, tak to tutaj prawie każdy, przynajmniej po części.
Szymon Matyzek wspominał, pamiętasz, że zimą no, podpowiedziałeś mu, pomogłeś mu w pracy nad jego głową i to zaprocentowało. A mi się wydaje, że po meczu z Rozwojem coś tam w tych głowach też trzeba było sobie porządkować, no żeby nie żyć porażką po naprawdę dobrym meczu.
Tak, no przede wszystkim my musimy wyciągnąć wnioski z tej porażki i postawić się do pionu i nie przeżywać tego, zaakceptować to, że przegraliśmy, bo jeżeli nie będziemy tego akceptować, to to będzie miało wpływ na dalsze mecze.
Goncerz, Glapka, Januszkiewicz, takie nazwiska, które śmiało moglibyśmy poszukać <clears throat> w wyższych ligach. Tu też trzeba do tego podejść odpowiednio mentalnie, czy to po prostu samo przez się motywuje?
Znaczy tu jest łatwiej, tak szczerze mówiąc, bo jak słyszy się takie nazwiska, to jako ambitni ludzie chcemy im udowodnić, że my też potrafimy grać w piłkę.
Bo właśnie po to przyjechałem.
Cześć, no właśnie po co przyjechałeś?
Żeby na siatkonogę go wyzwać, bo dawno nie przegrał podobno.
<laughs>
A z takim brzuchem mówi, to on będzie płakał.
Z takim brzuchem też na 15 minut by był.
A ja słyszałem, że miejsce w kadrze.
Ale ja wystarczy stanę z boku i będę tylko wrzucał i to wszystko.
No dokładnie. Nic więcej.
Znaczy słyszałem, że miejsce w kadrze wyczułeś w ruchu Radzionków, że...
No, zobaczę właśnie po pierwszej połowie, wiesz?
<laughs> Co teraz porabiasz?
Nie, tylko teraz już nie gram w piłkę, wiesz, pracuję.
A widziałem, że grasz, nawet jakieś sukcesy odnosisz.
Ale to na takich szóstkach, wiesz, bo jak już skończyłem grać, no to nagle mi waga jednak wzrosła trochę do góry, nie? A sobie lubię zjeść. I ten, no i poszedłem na taką katolicką ligę szóstek tutaj. Tak raz w tygodniu sobie gramy w niedzielę, nie?
Z Kopciem?
No.
Właśnie, słyszałem.
I ten, i no chociaż pomaga, wiesz, żeby tak aż nie być za bardzo za gruby, nie?
No dobra, ale wy tam wyniki macie takie jak się...
Mamy, no znaczy, bo byłem w dwóch drużynach, raz takim tutaj Witosa, a teraz raz z tym Kopciem. To jeździmy na Mistrzostwa Polski, nie? Tylko że no, najwyżej chyba doszliśmy do ćwierćfinału. Tak, to tak. Na małych jeszcze się odnajduję, na dużym już bym się nie odnalazł, nie? Ale na małych jeszcze ja.
Dzisiaj twój ruch Radzionków, twój w przeszłości kontra napakowany gieksiarzami zespół Sparty Katowice. Kto faworytem? Jakie atuty ma w tym starciu ruch Radzionków?
Kurczę, a tutów jak nie gram, no to nie ma ruchu.
<laughs> Ojej.
<laughs> Nie no, żartuję. Nie wiem, nie powiem ci, bo ostatnio rzadko śledzę piłkę i w sumie mam i tutaj kolegów, i tutaj. Ja jestem za Radzionkowem, ale jak będzie, to zobaczymy.
To jest najważniejsze.
Panowie, nie po to trenujemy od poniedziałku do niedzieli, żeby coś komuś oddać. Po to trenujemy, żeby pokazać dzisiaj olbrzymie jaja. I dużą wiarę w siebie, bo was na to stać, żeby zrobić tu dobry wynik. Wierzcie w to, grajmy swoją piłkę, a zrobimy dobrze. Idziemy, dawaj Wieska.
Po dwóch zwycięstwach na początku sezonu Cidry pechową domową porażką z Rozwojem Katowice wyhamowały nieco w marszu w górne rejony tabeli. Okazją do powrotu na właściwe tory był wyjazd do stolicy województwa na mecz z jej kolejnym przedstawicielem, miejscową Spartą. Rywal Ruchu należał jednak do tych zdecydowanie najtrudniejszych w stawce. Podopieczni trenera Damiana Mikołowicza celują w awans do trzeciej ligi, sukcesywnie wzmacniając w tym celu i tak bardzo silny już zespół. Żółto-czarni stanęli naprzeciwko m.in. doświadczonych w grze na najwyższych szczeblach Grzegorza Goncerza, Grzegorza Glapki czy Aleksa Januszkiewicza. Mimo to deklarowali, że nie zamierzają wyjeżdżać z Katowic bez punktów. Trener Marcin Trzcionka dokonał kilku zmian w wyjściowej jedenastce i jej ustawieniu. W niedzielne przedpołudnie nie mógł skorzystać z Kacpra Sadlaka i Kamila Kopcia. Od początku meczu zagrali Mikołaj Duda i Fabian Brewczyk. Tym razem na ławce zaczął Michał Szromek. Wysuniętym napastnikiem miał być Marcin Kowalski z pięcioosobową linią pomocy za plecami. Ruch zaczął nieźle, ale momentami nieco nerwowo. Pierwszy błąd, czwarta minuta, pomyłka Rafała Otwinowskiego i rusza kontratak ekipy Sparty Katowice. Grzegorz Glapka zdołał oddać strzał, ale też w porę wyszedł z bramki Dawid Stambuła, zażegnując niebezpieczeństwo dla żółto-czarnych. W 13 minucie celne uderzenie na bramkę rywala oddali gracze Cidrów. Piłka trafia do Szymona Siwego. Siwy sam decyduje się kończyć całą akcję uderzeniem z linii 16 metra prawą nogą, ale prosto w środek bramki, gdzie czujny był Bartosz Kucharski, nie popełniając najmniejszego błędu. Zdecydowanie groźniejsza okazała się próba Katowiczan. 14 minuta, Aleksander Januszkiewicz, no i słupek ratuje teraz Stambułę i całą jego drużynę przed utratą pierwszego gola. Nie było przesadnie wielu okazji bramkowych w tej pierwszej połowie po jednej czy drugiej strony. Na kolejną czekaliśmy do 25 minuty. Ruszył atak lewą stroną boiska wyprowadzony przez Radzionkowian, ale nieco uciekła ta piłka Marcinowi Kowalskiemu. Ofiarne wyjście z bramki Bartosza Kucharskiego, który ucierpiał w tej sytuacji, co sprawiło, że mieliśmy kilkadziesiąt sekund przerwy. 30 minuta meczu, Bartłomiej Kędzierski po ziemi zza pola karnego, ale w bezpiecznej odległości piłka mija bramkę Ruchu Radzionków. 2 minuty później przenieśliśmy się pod bramkę Bartosza Kucharskiego, rzut wolny Cidrów, uderzenie głową Fabiana Brewczyka, ale i on wyraźnie pudłuje.
To był jeden z ciekawszych fragmentów tej pierwszej części spotkania. Atakuje Sparta Katowice. Grzegorz Glapka dostaje piłkę na połowie ruchu Radzionków. Ma trochę miejsca, decyduje się odegrywać na lewo do Grzegorza Goncerza. Goncerz nie miał tam jak oddać strzał, bo pilnował go Szymon Turczyn, ale wystawił tę piłkę do Mateusza Wawocznego. Wawoczny uderzył jakieś pół metra nad poprzeczką bramki Dawida Stambuły. 37 minuta. Szymon Siwy próbował zatrzymać Grzegorza Goncerza, ale nic z tego. Piłkę dostał Grzegorz Glapka, oddał strzał i dobrze interweniował Dawid Stambuła. Raptem minutę później prezent otrzymali Radzionkowianie. Piłkę przejął na połowie rywala Kacper Zalewski, ale szybko zdecydował o oddaniu strzału i głową uratował swój zespół poza swoim polem karnym Bartosz Kucharski. Wydawało się, że ta pierwsza część spotkania skończy się bezbramkowym remisem i bez większych sensacji przed gwizdkiem na przerwę, ale w 45 minucie Rafał Otwinowski dał się zaskoczyć wychodzącemu mu zza pleców Mateuszowi Wawocznemu. Sfaulował swojego rywala, gdy ten miał już przed sobą właściwie tylko Dawida Stambułę. No i arbiter podjął jedyną możliwą w tej sytuacji decyzję. Ukarał obrońcę ruchu czerwoną kartką. To oznaczało, że ruch przez ponad pół meczu będzie musiał grać w 10. Katowiczanie mieli jeszcze rzut wolny, ale nie sprawili nim zagrożenia dla bramki Dawida Stambuły. Do przerwy 0-0, ale w kłopotach nieoczekiwanie znaleźli się żółto-czarni.
Wiesz panie, no nie oszukujmy się, ale my wcale nie byliśmy gorsi.
Panowie, dobrze kurwa bronimy, mamy swoje sytuacje. No niestety będzie teraz trudniej, ale kurwa.
Ale tak wygraliśmy z nimi.
Ale tak, ej, kluczem jest dobrze tu wybronić kurwa i na pewno coś jeszcze będzie.
Cały fragment gry to też może być nasz atut w tym meczu.
Zobaczcie, jak dochodzimy kurwa przy tych stałych, no ja p***le. Lepiej kurwa uderzyć, panowie, naprawdę mamy kurwa z tego bramę.
Oni się rzucą na nas, tam mówią, kurwa, teraz już musimy, to teraz kurwa my się też skontrujemy ich raz, kurwa, i się uda.
Zamknijcie drzwi, chłopaki. Szkoda, czerwona. Gramy w 10, ale musimy zostawić tu jaja, chłopaki, jesteśmy w stanie zrobić tutaj dobry wynik. Uważajcie na fazę przejścia, szukajmy stałych fragmentów gry i na pewno coś będzie. Jak jest ciężko, jak boli, jak kurwa nie umie, to tym bardziej smakuje, ale to buduje, chłopaki, zespół. To buduje zespół, kurwa, właśnie taki mecz jak dzisiaj. On musi być dzisiaj wykuty, kurwa, ten zespół. Idziemy, chłopaki, po zwycięstwo. Dawaj, jedziemy.
Dawaj.
Kto wygra? Dawaj! Pamiętajcie o temu, kurwa, dużo gorzej.
9 minut po zmianie strony Katowiczanie stworzyli sobie pierwszą po przerwie okazję do tego, by zdobyć gola, ale nie trafił do siatki po ładnej wymianie piłki z partnerem Mateusz Wawoczny. W 56 minucie gracze Sparty mieli rzut rożny, zdecydowali się na nietypowe rozegranie. Grzegorz Glapka zdecydował się na uderzenie z ostrego kąta, no i musiał wysilić się, by obronić ten strzał Stambuła. Jeszcze jeden korner dla miejscowych, teraz niecelnie główkował Aleksander Januszkiewicz.
Kolejne natarcie gospodarzy, piłka skierowana do Bartłomieja Kędzierskiego, Kędzierski do nadbiegającego Pawła Mazurka i to była wyśmienita interwencja Dawida Stambuły, bo wydaje się, że stuprocentową szansę na zdobycie gola miał zawodnik z numerem 16 na białej koszulce. Brawo dla golkipera Cidrów. Ruch, mając jednego zawodnika mniej na boisku, musiał grać bardzo uważnie, ale też potrafił groźnie zaatakować. To uderzenie wprowadzonego w drugiej połowie na boisko Michała Szromka, po którym piłka pofrunęła nieznacznie nad poprzeczką bramki Kucharskiego. 67 minuta. Całą serię wrzutów z autu mieli gospodarze i wreszcie jeden z tych kolejnych sprawił, że cieszyli się z trafienia. Przepiękne było to uderzenie Pawła Mazurka, tym razem już bez szansy na skuteczną interwencję Dawid Stambuła. W samo okno pofrunęła ta piłka, no i zrobiło się 1-0 dla Sparty Katowice. 74. minuta, miejscowi chcą podwyższyć rezultat. Krzyśków nieźle podał tę piłkę do rezerwowego Mateusza Kępskiego. Szybszy jednak był Dawid Stambuła, który mocno ucierpiał przy tej interwencji. No a rezerwowy Sparty Katowice zapracował sobie na żółty kartonik. Tymczasem Radzionkowianie nie rezygnowali z walki o zapunktowanie na boisku w Katowicach. Miłosz Ćwielong wystawia piłkę do Bartłomieja Gwiaździńskiego. Gwiaździński z dystansu i znowu zabrakło niewiele, by zmieścić tę piłkę w świetle bramki Kucharskiego. Miejscowi szukali z kolei okazji na to, by drugim golem zamknąć spotkanie. Mieli taką szansę. Grzegorz Glapka dostał piłkę kilkanaście metrów przed polem karnym Ruchu. Później wbiegł w szesnastkę Cidrów, tyle że ten strzał był niecelny. Ruch wciąż mógł więc mieć nadzieję na odrobienie strat. No i 87 minuta. Szymon Turczyn posyła piłkę za plecy obrony Katowiczan. Michał Szromek przejął piłkę, nawinął Cifuentesa, a potem oddał strzał, drobny rykoszet. No i piłka w siatce. Ruch Radzionków pokazał kawał charakteru i tym charakterem, ambicją, no i oczywiście umiejętnościami zdołał na ciężkim terenie doprowadzić do remisu mimo gry w osłabieniu od 45 już na tamten moment minut. Zrehabilitował się tym samym Szromek za niewykorzystany kilka dni wcześniej rzut karny przeciwko Rozwojowi Katowice, ale gol nie smakowałby tak dobrze, gdyby Ruchowi nie poszczęściło się w doliczonym czasie gry. Grzegorz Glapka huknął z bardzo daleka, trafił w poprzeczkę bramki Dawida Stambuły. Rzucili wszystko, co mieli do ataku gracze Sparty Katowice, ale mimo 5 doliczonych minut nie zdołali już więcej stworzyć sobie bramkowej okazji. Ruch Radzionków w meczu czwartej kolejki pierwszej Ligi Śląskiej zremisował w Katowicach z miejscową Spartą 1-1. Idealny scenariusz po tym meczu z Rozwojem. Założę się, że siedział ci w głowie ten niestrzelony karny, ale dzisiaj robisz punkt dla Cidrów.
No, czy siedział w głowie, szybko starałem się to wyrzucić z głowy. Dzisiaj była szansa, żeby tę winę odkupić. Mimo gry w 10 pokazaliśmy, że jesteśmy mocną drużyną i dowieźliśmy cenny dla nas punkt na trudnym terenie.
W ogóle scenariusz tego meczu był taki, że tych bohaterów jest kilku, ale bohaterem jest cała drużyna, która 8 dni gra 3 mecze i walczy do końca w tym trzecim na najtrudniejszym terenie.
No pokazaliśmy, że jesteśmy mentalnie i fizycznie mocni mimo gry w 10. Trzymaliśmy się na razem i udało się wytargać ten remis na, można powiedzieć, że u faworyta ligi.
Ten tydzień to będą apele do trenera Trzcionki o trochę lżejsze treningi, czy wcale nie?
Czy lżejszy? Cały czas trenujemy mocno i to widać tak jakby po tym meczu, że fizycznie każdy wytrzymuje, kondycyjnie, więc tylko będziemy dokładać, żeby było lepiej.
To jeszcze o tą sytuację cię zapytam, bo tak trochę zwlekałeś z zadaniem tego strzału, z rozwiązaniem sytuacji. Tam jeszcze była opcja chyba, żeby podawać, nie?
Na początku w głowie myślałem, że dogram koledze do pustej, ale obrońca się dobrze ustawił, więc poszedł na tak zwany zamach, bo mógł się tego nie spodziewać. <laughs>
Dobra, brawo za dziś, dzięki.
Szkoda, że nie dwie, bo ja to zawsze chcę wygrywać, ale dobra, niech będzie ten remis dzisiaj. No. Czuję niedosyt, ale punkt to punkt na wyjeździe.
Takie punkty, taki remis czasami smakuje lepiej niż wygrana. Mega trudny teren, pewnie jeden z trudniejszych w lidze. Mega ciężki scenariusz, a Ruch Radzionków ma charakter.
Ruch Radzionków ma charakter i drużyna ma charakter, tak się buduje ten charakter, bo grając tutaj w 10 przez 45 minut pokazaliśmy, że może i nisko broniliśmy, bo tego wymagała sytuacja, ale też stwarzaliśmy sobie sytuację, żeby ten mecz właśnie się tak zakończył i chwała Michałowi za bramkę na remis, bo ja <laughs> dzisiaj to przewidziałem przed meczem, tylko to miało być na zwycięstwo. Ale trafił na remis i z przebiegu meczu jesteśmy zadowoleni, bo wykonaliśmy kawał ciężkiej i intensywnej pracy, żeby tutaj zdobyć punkt.
W jakimś sensie, chociaż to inny kontekst, ta piłka oddaje, bo przecież 3 dni temu to my mieliśmy sytuację i pluliśmy sobie w brodę. Obiektywnie patrząc, no dziś o pechu mogą mówić gospodarze, bo raz, że świetnie Dawid Stambuła, 2 słupek, poprzeczka, było tego trochę.
Tak, tylko sytuacja, która by ustawiła, że tak powiem brzydko mecz, to jest sytuacja Kacpra, którą kurczę nie wykorzystał na 1-0, bo Bartek głową wybił za polem karnym, a powinien to trafić taki zawodnik jak Kacper, bo już jest na takim etapie i poziomie, że to spokojnie z palcem nie powiem, gdzie powinien to trafić. Tak, zespół Sparty zawsze będzie stwarzał sytuację, bo jakoś się zawsze obroni na boisku i tak też dzisiaj było. Dlatego my, mając młody zespół, potrafimy tutaj przyjechać i grać w piłkę. Potrafimy rywalizować jak równy z równym kosztem straty, bo bramka wynikała z tego, że chcemy grać, nie kopać. I w pierwszej części grając 11 na 11 to Ruch Radzionków prowadził grę, mając młody zespół, można powiedzieć, trzech młodzieżowców dzisiaj w podstawowym składzie, plus plus weszły jeszcze z ławki i robimy tutaj punkty. Także to, co mówiłem przed meczem, że musimy w siebie wierzyć, no to dzisiaj to pokazało.
3 mecze w ciągu 8 dni, a my wyrównujemy w tym trzecim meczu w samej końcówce, grając w 10, ale jednak ten odpoczynek chyba teraz się przyda. Jaki to będzie tydzień przed kolejnym meczem?
Czyli to nie jest przypadek, że my tak gramy do samego końca, my po prostu ciężko trenujemy. W tym tygodniu byliśmy każdy dzień w pracy tak naprawdę, bo trzeba się zebrać, przyjechać na trening, zrobić ten trening, czy indywidualnie, czy drużynowo i sobota rano chłopaki sami chcą trening, bo oni czują, że bez treningu nie ma nic. I to nam dzisiaj oddała piłka.
Ale tak, trzeba odpocząć, bo po Kowalu już dzisiaj widziałem, że już bardzo duże obciążenie i mówi, że musi trochę odpocząć, ale na szczęście mamy teraz parę dni na regenerację, by w sobotę znowu podejść mocno do Piasta i zapunktować, no bo po to w tym sezonie gramy, by właśnie każdy mecz wyglądał tak jak ten dzisiejszy, żeby Ruch Radzionków cieszył, Ruch Radzionków walczył i Ruch Radzionków zdobywał punkty.